trzydziestoośmioletnią Annę Tarlecką od najmłodszych lat życie nie rozpieszcza. Po nieudanym małżeństwie, w którym panowała przemoc fizyczna i psychiczna, kobieta nie poddaje się i walczy o lepszą przyszłość dla siebie i swoich synów. Jednak pomimo orzeczonego zakazu kontaktów z byłą żoną, Paweł nadal żyje przeszłością i nie zamierza tak łatwo się poddać. Do jakiej tragedii doprowadzi zaborcza miłość i nękanie przez byłego męża? Zostań i posłuchaj. Dzisiaj zabieram Was do Lubartowa, miejscowości w województwie lubelskim. To właśnie tutaj urodziła się bohaterka dzisiejszego odcinka, Ania. Kobieta od najmłodszych lat nie miała lekko. Gdy miała zaledwie siedem lat, zmarła jej mama. Ojciec miał problemy z alkoholem, więc razem ze starszym bratem zamieszkali u babci. Stała się ona dla nich niejako rodziną zastępczą. Cała trójka żyła skromnie, choć babcia ze wszystkich sił starała się, aby jej wnuczkom niczego nie brakowało. Po skończonym liceum Ania chciała podjąć studia, ale sytuacja finansowa była na tyle ciężka, że musiała zrezygnować ze swoich marzeń o wyższym wykształceniu. Zrobiła za to kilka kursów, między innymi ekonomiczny i fryzjerski. Następnie podjęła zatrudnienie w Polskiej Grupie Energetycznej, gdzie zajmowała się obsługą klienta. Niedługo później Ania poznała swojego przyszłego męża. Para po zalegalizowaniu ich związku została rodzicami bliźniaków, dwóch chłopców. Jednak małżeństwo i sielanka nie trwały długo, bo mężczyzna wyjechał, zostawiając Anię samą z synami. Zerwał z nimi całkowicie kontakt, a każda próba odszukania męża kończyła się fiaskiem. Ania musiała wychowywać dzieci sama, zarabiać na dom. Wszystko było na jej głowie. Ciężko pracowała, by chłopcom niczego nie brakowało, by zapewnić im podstawowe potrzeby. Na szczęście pomagała jej ukochana babcia. Kobiety żyły wspólnie i dzieliły się obowiązkami. Gdy Ania ciężko pracowała, seniorka odprowadzała chłopców do szkoły, a później robiła im obiad i dbała o to, by odrobili lekcje. Mama bliźniaków za zarobione pieniądze chciała się jakoś urządzić. Kupiła nowe meble, nową wersalkę.
Babcia Ani myślała, że tak już będzie wyglądać jej jesień życia, że będzie razem z ukochaną wnuczką i z prawnukami. Była spokojna o swoją przyszłość u boku rodziny. Jednak ten spokój okazał się być tylko pozorny. Ania w dwa tysiące dziesiątym roku związała się z Pawłem. Nie była to nowa znajomość, bo para znała się jeszcze z liceum. Chłopak po skończonej szkole próbował kontynuować naukę w szkole hotelarskiej, ale szybko z niej zrezygnował. Mieszkał z rodzicami, był jedynakiem, dlatego traktowali go jak swoje oczko w głowie. Był ich upragnionym i wyczekanym synem. Paweł nie miał pomysłu na to, jak ma wyglądać jego życie. Każda kolejna praca, którą podejmował, okazywała się być nieodpowiednia dla niego. Próbował swoich sił jako piekarz, jako pizzerman, a nawet był za granicą, gdzie pracował przy wykończeniach w magazynie sieci marketów. Na żadnej z wyżej wymienionych posad nie zagrzał za długo miejsca. Paweł miał dość ciekawe zainteresowania, bo interesował się historią drugiej wojny światowej. Udzielał się na forach internetowych dla modelarzy, gdzie prowadził żywe dyskusje. Sam próbował stworzyć z kartonu niemieckiego myśliwca z czasów drugiej wojny, dlatego z chęcią pytał w internecie o rady. Zwierzał się również wirtualnym znajomym z tego, jak wiele jeszcze musi się nauczyć. Z pasją komplementował pracę innych. Jednak Paweł był oddany swojemu hobby tylko wtedy, gdy był trzeźwy. Mężczyzna zaczął pić już w liceum, co utrudniało mu naukę. Często wagarował, co skończyło się powtarzaniem klasy. Jego ulubionym trunkiem było piwo. Potrafił wypić jednego dnia aż osiem butelek. Ania przyprowadziła Pawła do swojego domu, by babcia mogła poznać jej partnera. Seniorce od razu mężczyzna wydał się jakiś dziwny. Jej uwagę zwróciły tatuaże Pawła. Dla starszych osób kojarzą się one raczej jednoznacznie. Zakładają oni, że tatuują się tylko byli więźniowie. Ale gdy zapytała się wnuczki, czy jej wybranek siedział kiedyś w więzieniu, to Ania powiedziała, że nie. Paweł szybko wprowadził się do ukochanej. Mieszkał razem z jej synami oraz z jej babcią. Gdy trzydziestego października dwa tysiące dziesiątego roku para brała ślub, to Ania była już w ciąży. Gdy na świat przyszedł ich syn, młode małżeństwo wyprowadziło się na stację. Bliźniacy mieszkali w ciągu tygodnia u babci, a w niedzielę odwiedzali mamę i ojczyma. Zawarcie związku małżeńskiego oraz wspólne życie nie okazało się być takim, o jakim Ania marzyła.
Nie układało im się od samego początku. Paweł nie czuł się w obowiązku pomocy swojej żonie zarówno przy wychowywaniu dziecka, jak i prowadzeniu domu. Nie podjął nigdzie zatrudnienia. To Ania cały czas pracowała i zarabiała na ich utrzymanie, a gdy wracała do domu, to czekała na nią kolejna praca. Musiała ugotować obiad, zrobić pranie. Paweł w tym czasie siedział przed komputerem. Zaczął wszczynać awantury, przeważnie pod wpływem alkoholu. Był zazdrosny o żonę i na każdym kroku podejrzewał ją o zdradę. Wkrótce zaczęło się również bicie. Potrafił walić ją pięścią po głowie, czasami kopał po nogach i w okolicach pachwin. Nieraz wyrywał kobiecie włosy. Rzucał w nią butelkami po alkoholu, czy szklankami lub popielniczką. Wyzywał ją od najgorszych. Kierował wobec niej najbardziej wulgarne i przykre słowa. Bił na oślep, byleby bolało. Paweł nie znęcał się jedynie nad żoną. Dzieci kobiety oraz jej babcia również byli ofiarami jego przemocy. Mężczyzna oprócz bicia nieraz odgrażał się chłopcom, że poderżnie im gardła. Podczas jednej z zim wyrzucił ubranych w piżamę żonę wraz z synami z mieszkania. Musieli szukać schronienia u babci. Innego razu wyrzucił przez okno materac. Sąsiedzi wezwali policję, ale funkcjonariuszom nikt nie otworzył drzwi. Ania bała się, że gdy policjanci pójdą, będzie tylko gorzej. Bała się o dzieci. Jesienią dwa tysiące trzynastego roku po kolejnej awanturze i aktach przemocy Ania powiedziała stop. Uznała, że nie ma już nic do stracenia. Wyprowadziła się z dziećmi i zrobiła obdukcję. Świeże siniaki w okolicach nosa czy szyi, podbite oko, opuchlizna na szczęce jasno wskazywały na przemoc domową. Jeszcze tego samego dnia złożyła zawiadomienie na policji. Paweł został skazany na karę roku i trzech miesięcy z warunkowym zawieszeniem na okres trzech lat. Para nie mieszkała razem, ale wciąż się widywali. Ania pomimo wszystko miała nadzieję, że Paweł się zmieni. Mieli w końcu razem dziecko. Mężczyzna dawał podstawy żonie do tego, by ta mogła myśleć o ewentualnej kolejnej szansie dla ich związku. Przynosił jej kwiaty, przepraszał, poszedł nawet na odwyk i zrobił wszywkę. Obiecywał poprawę, zaplanował nawet wyjazd za granicę do pracy, by mógł wesprzeć rodzinę. Na świat przychodzi drugi syn pary, czwarte już dziecko Anny. Ale to nic nie zmienia. W małżeństwie nadal panuje przemoc.
Rok później kurator sądowy, który odwiedzał kobietę, zanotował, że reaguje ona nerwowo na każdy dźwięk dobiegający z klatki. Obawiała się, że może to być pijany Paweł. W dwa tysiące czternastym roku Ania po czterech latach małżeństwa w końcu decyduje się na rozwód. Wyprowadza się od męża i wnosi pozew wraz z wnioskiem o alimenty na rzecz dzieci. Mężczyzna nie mógł tego znieść. Groził żonie, że ją zabije. Ania złożyła kolejne zawiadomienie na policję o agresji ze strony Pawła, ale wszystko odwołuje podczas rozprawy. Postanawia dać mężowi kolejną szansę i para decyduje się na mediację. Paweł obiecuje żonie, że nie będzie pił i zmieni swoje zachowanie wobec niej. Sąd cofa wniosek o ściganie i umarza postępowanie. Jednak, jak można się domyślić, w Pawle nie zaszła żadna zmiana. Ania tym razem uznaje, że to definitywny koniec jej małżeństwa i koniec dawania kolejnych niewykorzystanych szans. Rodzice mężczyzny na każdym kroku usprawiedliwiali zachowanie syna. W ich domu zawsze czekał na niego wolny pokój. Nieraz byli świadkami, jak wpadał w szał i demolował mieszkanie. Wzywali wtedy karetkę. Gdy Paweł uderzał przy swojej matce Annę, nie chcieli wzywać policji. Twierdzili, że zaraz mężczyzna się uspokoi i mu przejdzie. Byli całkowicie sterroryzowani przez syna. dziesiątego września dwa tysiące czternastego roku ich małżeństwo zostaje rozwiązane przez rozwód wyłącznie z winy Pawła. Mężczyznę dopadła w końcu sprawiedliwość. Paweł miał na koncie osiem wyroków. Uszkodzenie mienia, rozbój, znieważenie i naruszanie nietykalności policjantów, znęcanie się nad Anną. Został skazany również za groźby karalne pod adresem Zofii, babci Anny. Dostał karę również za znieważenie komornika oraz groźby i naruszanie jego nietykalności cielesnej. dwudziestego piątego października dwa tysiące szesnastego roku orzeczono wobec niego karę czterech lat pozbawienia wolności, którą odbywał od osiemnastego czerwca dwa tysiące szesnastego roku do piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Jednak więzienie i próba resocjalizacji nie zadziałała na Pawła. Przez kilka lat odosobnienia myślał tylko o swojej byłej żonie. Nienawidził jej z dnia na dzień jeszcze bardziej. Jego nienawiść podsycało również to, że Ania ani razu nie odwiedziła go w zakładzie karnym. Ania dostawała od niego masę listów, w których groził jej. Po wyjściu z więzienia dowiedział się, że Ania kogoś ma. Związała się z ich wspólnym znajomym, Marcinem, z którym kiedyś już była w związku. Paweł wściekł się. Zadzwonił do byłej żony i po raz kolejny jej groził.
Ani udało się nagrać rozmowę telefoniczną z Pawłem, której fragment teraz zacytuję. Dobra, to jeb się z nim i tak ty będziesz miała gardło poderżnięte i on. Kurwa, prędzej czy później. Nara, kurwa, szmato. Groźby słowne okazały się być dla Pawła zbyt mało wystarczające, by nastraszyć byłą żonę. Zdecydował się więc kilka dni później podpalić drzwi wejściowe od mieszkania nowego partnera Ani. Kobieta poczuła po raz kolejny realne zagrożenie ze strony Pawła i zdecydowała się natychmiast złożyć zawiadomienie przeciwko byłemu mężowi. Mężczyzna został zatrzymany i tymczasowo aresztowany. Paweł złożył przed sądem wniosek o wydanie wyroku bez postępowania dowodowego, wobec czego dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku został skazany na karę roku pozbawienia wolności. Orzeczono również dwuletni zakaz kontaktowania się i zbliżania do Ani na odległość mniejszą niż pięćdziesiąt metrów. W związku z zakończonym postępowaniem w sprawie został uchylony wobec mężczyzny tymczasowy areszt. Spędził w nim dziewięć miesięcy. Do odsiedzenia miał jeszcze trzy miesiące więzienia. Sąd uznał, że Paweł poczeka na wolności, na wezwanie do zakładu karnego. Miał mieć dozór policji i trzy razy w tygodniu miał stawiać się trzeźwy w Komendzie Powiatowej Policji w Lubartowie. czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku miał stawić się z powrotem do zakładu karnego. Po wyjściu z aresztu nie zapomniał o byłej żonie. Nie mógł zaakceptować faktu, że Ania związała się z innym mężczyzną. Kontaktował się z synami kobiety i wypowiadał groźby pod jej adresem, które miały na celu wymuszenie zakończenia przez Anię związku z jej partnerem. Przychodził pod jej pracę, specjalnie stawał w wyznaczonej odległości i patrzył. Kobieta bała się wychodzić z domu, wiedziała, że Paweł ją śledzi. Z pracy do domu i z domu do pracy odprowadzał ją chłopak lub brat, który również robił za siostrę zakupy. Ania żyła w strachu, nie wychodziła nigdzie sama z domu. Bała się, że na każdym kroku może spotkać Pawła, który będzie jej groził. Jest poniedziałek, dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ania popołudnie spędzała u swojego partnera. Około godziny dwudziestej. Wyszli razem z mieszkania. Mężczyzna miał odprowadzić kobietę z powrotem do domu. Na wysokości zbiegu ulic Krzywe Koło i Szulca zauważają Pawła, który idzie naprzeciwko nich w towarzystwie znajomych. Widać było, że jest pod wpływem alkoholu. Ania zignorowała byłego partnera, ale ten, widząc byłą żonę, zaczął wyzywać zarówno ją, jak i Marcina.
Jego słowa jak zwykle były bardzo wulgarne. Ania zwróciła uwagę Pawłowi, że ma orzeczony zakaz zbliżania się do niej. Ten stwierdził w odpowiedzi, że nie będzie przestrzegał żadnego zakazu. W tym samym momencie rzuca się na byłą żonę. Zaczynają się przepychać. Po krótkiej chwili mężczyzna atakuje również Marcina. Nie wiadomo kiedy w dłoni Pawła znalazł się nóż. Znajomi próbują go uspokoić. Mówią koledze, żeby dał spokój i poszedł z nimi, ale Paweł nie reaguje. Dalsze namowy nie dawały efektów, więc towarzysze Pawła oddalili się z miejsca. Ania razem z Marcinem ruszyli w innym kierunku. Kobieta powiedziała byłemu mężowi, że tak tego nie zostawi i że zamierza wezwać policję. Te słowa wywołały u Pawła gwałtowną reakcję. Podbiegł do Ani, napluł jej w twarz, chwycił. Chwilę przytrzymał, a następnie zadał jej cios nożem, który cały czas trzymał w dłoni. Marcin próbował ratować ukochaną, uderzył Pawła w twarz, ale ten nadal trzymał mocno Anię. Udało mu się zadać cios nożem Marcinowi prosto w ramię. Cała trójka upadła na ziemię. Paweł leżał na Ani, uniemożliwiając jej jakiekolwiek ruchy. Marcin ponownie uderza Pawła, chcąc wyswobodzić swoją partnerkę z uścisku mężczyzny, ale to nie przynosi skutku. Paweł zadaje Ani serię ciosów nożem, uderza między innymi w okolice głowy. Kobieta zaczyna się dławić, ale Paweł nie reaguje. Przydusza ją nadal do ziemi. Marcin kopie Pawła w głowę. Mężczyzna wypuszcza z ręki nóż i wypuszcza Anię z uścisku. Jednak rzuca się na kobietę ponownie. Zadaje kolejne ciosy nożem. Uderza tak mocno, że ostrze noża zakrzywiło się. Paweł, widząc nieprzytomną i nie dającą oznak życia byłą żonę, ucieka z miejsca zdarzenia. Przerażony Marcin dzwoni na pogotowie, a następnie do brata Ani. Gdy ten przybiega na miejsce, ratownicy próbują reanimować kobietę. Niestety pomimo wysiłków nie udaje im się przywrócić Ani czynności życiowych. Umiera na środku ulicy. Śmiertelny okazał się cios w okolice płuc, który uszkodził aortę i doprowadził do wykrwawienia się kobiety. Okazuje się, że Paweł podczas ucieczki zadzwonił do swojego dziesięcioletniego syna i poinformował go, że właśnie zabił jego matkę. Policjantom dzięki naocznym świadkom zdarzenia udaje się szybko złapać nożownika, który ukrył się w krzakach kilka ulic dalej. Na widok nadjeżdżającego radiowozu mężczyzna schował się w zaroślach, położył na ziemi i udawał nieprzytomnego. Na miejscu zdarzenia zjawiają się synowie Ani. Policjanci nie chcą im nic powiedzieć.
Ciało ich mamy było przykryte folią. Wystawała tylko jej ręka. Chłopcy wiedzieli, że to ich matka. O całym zajściu opowiada im przez łzy wujek, brat Ani. Synowie zamordowanej potrzebują opieki lekarskiej. Konieczne okazało się podanie środków uspokajających. Kobieta osierociła czterech synów. Bliźniacy właśnie skończyli osiemnaście lat. Planowali razem z matką swoje urodziny. Zastanawiali się, gdzie wynająć lokal, co kupić. Paweł podczas pierwszych zeznań na policji i przed prokuratorem milczał. Rozpłakał się, gdy został poinformowany o wniosku dotyczącym jego tymczasowego aresztowania. W chwili dokonania morderstwa był nietrzeźwy. Miał jeden przecinek czterdzieści dziewięć promila alkoholu we krwi. Nie stwierdzono w jego, w jego organizmie obecności substancji psychotropowych i odurzających. czternastego lipca, dwa dni po ataku na Anię, Pawłowi zostają postawione trzy zarzuty. Zabójstwa Anny Tarleckiej, napaści na jej partnera Marcina oraz złamania sądowego zakazu zbliżania się do byłej żony. Za te wszystkie trzy czyny grozi mu kara dożywotniego pozbawienia wolności. Ojciec Pawła już po zabójstwie Anny powiedział policjantom: ostatnio chyba czegoś się bał. Chodził niespokojny. To jest, bał się, że coś się stanie. Chciał, żeby go zamknięto w zakładzie karnym. W tym celu czasami nie stawiał się na dozór policji. Biegli psychiatrzy po obserwacji nie stwierdzili u Pawła zakłócenia czynności psychicznych mających wpływ na jego poczytalność w chwili czynu. Zdiagnozowano u niego uzależnienie od alkoholu oraz zaburzenia osobowości takie jak socjopatia czy osobowość dyssocjalna, która charakteryzuje się między innymi nieuznawaniem norm moralnych, prawnych, koncentracją na zaspokajaniu wyłącznie własnych potrzeb czy brakiem empatii. Dawniej takie zaburzenie nazywano psychopatią. Paweł już wcześniej był wielokrotnie poddawany badaniom psychiatrycznym na potrzebę poprzednich spraw. Ostatni raz w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku. Wtedy opisywano u niego skłonności do zachowań gwałtownych i odreagowywania negatywnych emocji poprzez agresję, szczególnie pod wpływem alkoholu. Proces odbywał się przed Sądem Okręgowym w Lublinie. Prowadzony sądowym korytarzem Paweł wyglądał na skruszonego. Na twarz założył czarną maseczkę, czoło przykrył czapką. Przechodząc obok bliskich ofiary, dodatkowo spuścił wzrok, bojąc się spojrzeć im w oczy. Najstarsi synowie Anny oraz jej brat uczestniczą w rozprawie. Są oskarżycielami posiłkowymi. Cała trójka nie czuje żadnej litości wobec Pawła. Twardo mówią, że za to, co zrobił, jest tylko jedna kara. Kara dożywotniego pozbawienia wolności. Paweł w pierwszym dniu procesu nie chciał składać wyjaśnień. Przyznał się tylko do winy i zgodził się odpowiadać na pytania.
Prokurator pyta się oskarżonego, czy potwierdza, że pozbawił życia swoją byłą żonę. Paweł odpowiada, że według akt, z którymi się zapoznał, wszystko na to wskazuje, ale on sam nie pamięta tego zajścia. Pełnomocnik oskarżycieli posiłkowych pyta się oskarżonego, czy wie, co było przyczyną takiego zachowania. Paweł twierdzi, że tego dnia pił alkohol, który zmieszał razem z lekami psychotropowymi, które przyjmuje na stałe. Miał wtedy również być pod wpływem amfetaminy. Dodaje, że kochał Anię i nie ma pojęcia, jak to mogło się stać. Twierdzi, że przeżywa to wszystko pomimo tego, że ludzie mówią, że jest bez serca. Podczas kolejnej rozprawy Paweł podtrzymywał, że mało pamięta. Wykazywał skruchę, mówił, że nie może poukładać sobie w głowie tego wszystkiego. Dodał, że ciągle myśli o dzieciach. Wyrok w sprawie Pawła mógł być tylko jeden. Sąd uznał wyjaśnienia oskarżonego za niewiarygodne i nie znalazł żadnych okoliczności łagodzących. Skazał Pawła B. na dożywocie. Z zastrzeżeniem, że o przedterminowe zwolnienie będzie mógł się starać dopiero po dwudziestu pięciu latach więzienia. Paweł B. na rzecz synów i matki Anny ma zapłacić po pięćdziesiąt tysięcy złotych nawiązki. Sędzia Sądu Okręgowego w Lublinie uzasadniał wyrok, mówiąc: jest to kara o charakterze wyjątkowym, jest to właściwie surogat kary śmierci. Oznacza bowiem dożywotnią eliminację osoby skazanej ze społeczeństwa. Należy sięgać po tą karę w wyjątkowych sytuacjach. Wtedy, kiedy żadne okoliczności nie wskazują na to, iż możliwa byłaby poprawa czy walor wychowawczy względem osoby skazanej. W ocenie sądu z taką sytuacją mieliśmy do czynienia w tym przypadku. Adwokat Pawła złożył apelację od wyroku. Według niego było to zabójstwo w afekcie pod wpływem silnego wzburzenia usprawiedliwionego okolicznościami. Co więcej, adwokat oczekuje złagodzenia wyroku do dolnej granicy kary przewidzianej za taki czyn, czyli do jednego roku pozbawienia wolności. Od wyroku odwołała się również prokuratura, która kwestionowała wysokość środków kompensacyjnych dla synów i matki zamordowanej. Paweł B. został doprowadzony do sali rozpraw z aresztu. Pilnowało go dwóch policjantów. Był skuty w kajdanki. Wprowadzono go do pomieszczenia oddzielonego od reszty sali szybą. Miał na sobie biało-czarną bluzę dresową i adidasy. Zachowywał się spokojnie. Nie nawiązywał kontaktu wzrokowego ze zgromadzonymi w sali. Od czasu wyroku sądu pierwszej instancji zmienił swój wizerunek. Zgolił pokaźną brodę. Paweł podczas rozprawy apelacyjnej zeznał, cytuję: Zawsze chciałem być dobrym człowiekiem. Oczywiście błądziłem i byłem lekkomyślny. Bezmyślnie mówiłem coś, czego po chwili żałowałem. Często przepełniały mnie sprzeczne emocje. Zawsze starałem się pomagać ludziom, być uprzejmym dla nich. Dlatego teraz nie potrafię się pogodzić z tym, że doprowadziłem do takiej tragedii. Napiętnowany będę do końca życia, ale mam serce po właściwej stronie. Mogę tylko przepraszać i prosić o wybaczenie. Sąd apelacyjny dopuścił z urzędu dowód z uzupełniającej opinii psychiatrycznej oskarżonego. Biegli stwierdzili, że zaburzenia osobowości i zachowania związane są z zaburzeniami. Oskarżony może w warunkach trudnych być obciążony silnymi emocjami złości, niepokoju i napięcia. Może przejawiać zachowania słabiej kontrolowane, impulsywne, czasami niewspółmierne do bodźców. Biegli dodali, że Paweł jest osobą o wysokiej inteligencji. Niestety na dzień nagrywania podcastu nie ma jeszcze wyroku w tej sprawie. Będę ją śledzić na bieżąco i gdy tylko pojawią się jakieś nowe informacje, to napiszę je w komentarzu i przypnę, by każdy mógł się zapoznać. Dziećmi Anny zajmują się dziadkowie. Dorośli już bliźniacy są pod opieką babci, która została dla nich rodziną zastępczą, tak jak kiedyś dla Ani. Młodszymi chłopcami, synami Pawła i Ani, zajmują się rodzice mężczyzny. Zaraz po zbrodni bliźniacy przy pomocy kolegów nagrali rapowy utwór o nazwie Pamiętaj słowa matki i umieścili go w internecie. Wzruszający hołd dla Anny obejrzało do dziś kilkaset tysięcy ludzi. Zostawiam wam link do piosenki w źródłach. To wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia i uważajcie na siebie.